Tragiczna wiadomość z Polski. Tomasz Jakubiak, ceniony szef kuchni, juror MasterChef Nastolatki i znana osobowość telewizyjna, zmarł 30 kwietnia 2025 roku po długiej walce z rzadkim nowotworem. Miał zaledwie 41 lat. Otoczony bliskimi, odszedł w spokoju, zostawiając po sobie ogromny smutek wśród rodziny, przyjaciół i fanów. Polski show biznes w żałobie. Wzruszające słowa pożegnania płyną od gwiazd i współpracowników. Byłeś światłem, zawsze będziesz, napisała Patrycja Markowska. W sieci krążą filmy z pożegnania i wspomnienia o jego sile, pasji i dobroci. To nie tylko strata dla świata kulinariów, to strata człowieka, którego autentyczność poruszała tysiące. Tomasz Jakubiak, zostaniesz w naszych sercach.